Witam w kolejnym snookerze według Krugera. Dzisiaj nietypowo, dzisiaj mam nadzieję oryginalnie. Eksperyment. Eksperyment, który będzie trwał 2 tygodnie. W tej chwili go rozpoczynam. Będę testował na samym sobie. Teza do zweryfikowania, czy grę z przyrządu można faktycznie poprawić w inny sposób niż tymi bardzo żmudnymi i mało atrakcyjnymi ćwiczeniami przy snookerowym stole z użyciem krzyżaka, bili, kija do snookera. Parę tygodni temu próbowałem Was przekonać, że można właśnie grę z przyrządu poprawić, rzucając lotkami do tarczy, czyli grając w darta. No i sam na sobie postanowiłem zweryfikować tę tezę. Zapraszam. Jak zaprojektowany jest mój eksperyment? Proste 3 kroki. Na początek zbadanie aktualnej siły gry, czyli skuteczności gry z przyrządu. Potem domniemane podnoszenie umiejętności przez pełne 2 tygodnie. No i na koniec, w tym trzecim, zamykającym etapie, oczywiście ponowne zweryfikowanie skuteczności gry z przyrządu. Na sam początek jeszcze, tak żeby do końca uwiarygodnić się w tym, że faktycznie jestem abnegatem, jeśli chodzi o grę z tak zwanej dziabki, poprosiłem o wyrażenie opinii Jarka Kowalskiego. Kilkukrotny mistrz Polski, wielokrotny reprezentant kraju, właściciel 2 warszawskich klubów snookera, 147 Break, oczywiście komentator Eurosportu, no i bardzo poważny autorytet w dziedzinie snookera w naszym kraju, choć ja akurat tak do końca poważnie traktować go nie potrafię. Jarku, to tak. Nie będę Ci za dużo szczegółów teraz opowiadał, natomiast przeprowadzam pewien <laughs> eksperyment
Już się boję.
<laughs> i chodzi o to, że muszę uwiarygodnić element swojej gry. I ponieważ nie mogę Ci teraz za dużo szczegółów zdradzić, to nie powiem, o który element chodzi i co w tym eksperymencie chcę udowodnić. Natomiast jako że jesteś osobą, z którą najwięcej grałem w snookera i jeżeli miałbym wskazać jedną osobę, to na pewno jesteś tą jedną, która najlepiej zna moją grę. Dlatego dam Ci teraz na kartce w sumie 6 elementów gry, które będę chciał, żebyś ocenił w moim wykonaniu w skali od 1 do 10. Czy zasady są dla Ciebie jasne?
Tak.
Tak? 6 elementów gry i tylko w tej kolejności, dobra? Oceniamy też. Uwaga, proszę bardzo. Pierwszy element, jak się nazywa?
Technika.
Technika. W skali od 1 do 10 w moim wykonaniu, jakby się ocenił.
7, 8. Taktyka 5.
Taktyka. 5.
No. Budowanie break.
Budowanie breaku.
5.
Dobra. Panowanie nad emocjami.
Tylko mam do góry nogami. Panowanie nad emocjami. 7?
7.
No. Jak chcesz, to panujesz. No.
Długie wbicie.
Długie wbicia. Jak mam tak małą ilość grania, 9.
W skali od 1 do 10 oceniamy.
Mhm.
Gra z przyrządu.
Gra z przyrządu <laughs> 4.
Dobra, dziękuję Ci. Jarku, chodziło o to, żeby znaleźć w ten sposób najsłabszy z moich elementów gry.
Aha.
Z tych sześciu ja dosyć tendencyjnie je wybrałem.
Czyli szybko żeśmy znaleźli.
Gra z przyrządu. <laughs> Pokażę Ci teraz, co...
No ja wiem, no.
Minus 7.
Minus 7, dobra.
Dobra, no to nie spodziewałem się, że tak dużo dasz mi za długie wbicie w ogóle, albo panowanie nad emocjami.
Ale wiesz, bo ja biorę pod uwagę to, na ile my gramy i że ty tego nie trenujesz tak de facto, tak? Tak gdybyś przetrenował jeszcze taki element, to byś miał zdecydowanie więcej, no bo wiadomo, tam jeszcze kontrola bili dochodzi i tak dalej po takich długich biciach, tak? Ale na przykład na wprost, czy tego typu zagrania, to bez problemu sobie radzisz, tak? A jakbyś jeszcze potrenował, to rzeczywiście, wiesz, to jest bardzo mocno twoja strona, nie?
No dobra, mamy to, co najważniejsze, to na czym mi najbardziej zależało, czyli że ustaliliśmy rzeczywiście, że osoba, która najlepiej, w mojej ocenie, najlepiej w tym kraju, a w związku z tym na całym świecie najlepiej gra, najlepiej zna moją grę, jest zgodna z tą moją tezą, że najsłabszym elementem właściwie w mojej grze jest właśnie gra z przyrządu. Dzięki.
Jak chcesz, mogę ci podpowiedzieć.
Odpowiedz. Słuchaj.
Ale jeszcze już na kamerze, czy nie?
No teraz tak, nagrywam.
Nie, ale to się nie da, to trzeba przykłady dać przy stole.
No to pokaż, zobaczymy, może sobie wykorzystam, może nie.
Przy stole.
A to później dogramy. Do tej podpowiedzi wrócę jeszcze w końcówce materiału. Dodatkowo jeszcze będziecie mogli tam zobaczyć, że udało mi się Jarka namówić na wzięcie udziału w takim challenge'u. Stoczyliśmy prawdziwą bitwę, naprawdę były emocje. No tym bardziej, że zostały podparte grą o pewną sumę pieniędzy. No ale to w samej końcówce. Teraz przenosimy się do treningowego stołu i zweryfikowania w sposób bardzo wymierny mojej skuteczności gry z przyrządu. Ok, wszystko przygotowane, rozpoczynamy eksperyment. Dzisiaj faza 0, czyli sprawdzam umiejętności swoje wbijania z przyrządu na początku tego całego eksperymentu. Zasady proste, 10 serii po 10 prób wbić, bile ustawione centralnie. Biała, zobaczcie, praktycznie na punkcie niebieskiej. Bila wbijana, ustawiona centralnie na wysokości punktu różowej. Będę starał się to wszystko zagrywać ze stopballem.
No i co? W sumie 100 prób, 10 serii po 10 wbić. Wyniki będę zapisywał też swoje na tablicy, a potem na koniec tego całego eksperymentu zrobię analogiczny test, dokładnie taki sam, no i porównam, czy moje ćwiczenie uderzania, rzucania lotek w ogóle cokolwiek daje, czy w ogóle w jakikolwiek sposób przekłada się na tę skuteczność wbijania. No to co? Zaczynamy. Stop ball tutaj nie był, ale oczywiście wbicie zaliczone. Pierwsze pudło. Mówmy się, ja też spodziewam się, że w kolejnych seriach tych po 10 prób będę uzyskiwał coraz lepsze wyniki. Ja nigdy asem gry z przyrządu nie byłem, natomiast ćwicząc kiedyś, starając się poprawić tę umiejętność, zauważałem, że bardzo szybko się zyskuje tutaj akurat na jakości, na skuteczności wbijania. Także myślę, że pod koniec tych serii po 10 prób będę uzyskiwał pewnie wyniki za 20, może 30% lepsze niż na początku. Jedziemy dalej. No na razie jestem zaskoczony, powiem Wam, że trochę niebezpiecznie zaczyna to wyglądać, bo wbiłem 3 na 4, zwykle mi się to nie zdarza. Jeżeli będzie tak dobrze, to nie sposób będzie później poprawić ten rezultat, kiedy za 2 tygodnie przyjdzie czas podsumowania całego eksperymentu. A to wyglądało bardziej jak typowe moje zagranie z przyrządu. Obiecuję też, że za każdym razem staram się na 100%. Tutaj nie ma odpuszczania, ja naprawdę chcę uzyskać w miarę obiektywne wyniki tego eksperymentu na koniec. Tutaj te bile czekające na swoją kolej włożyłem do trójkąta, bo często zdarza się tak, akurat tu jeszcze się nie przytrafiło, ale przy różnych ćwiczeniach zdarza się tak, że ewentualnie spudłowana bila leci w te, które czekają, robi się bałagan. Bardzo tego nie lubimy. No i pochwaliłem się, były 3 wbite na 4 próby, teraz są 3 wbite na 7 prób. Zostały mi jeszcze niebieska, różowa i czarna. No wreszcie trafiłem, chociaż powiem Wam, na tej różowej czułem, jak kij wyprowadzając skrzywiłem troszkę. Także oczywiście zaliczamy to i zadowolony jestem, że trafiłem. Nawet nieźle skontrolowana też biała bila. Natomiast wykonując uderzenie, czułem, że ono jednak jest technicznie zepsute. Czasami zdarza się tak, że się popełni błąd, ale dochodzi jeszcze inny błąd, który paradoksalnie koryguje ten pierwszy.
Teraz dzięki temu mam zaliczone trafienie, także już wiem, że minimum 4 wbicia będę miał. Jeżeli dołożę jeszcze czarną, to wyjdzie mi skuteczność 50% 5 na 10. To na czarnej to było takie typowe pudło. Wyraźnie czułem właśnie, jak ręka zostaje skręcona. No, ja ją skręciłem, ale łatwiej mi usprawiedliwić się mówiąc, zostaje skręcona. Skręciłem ją, nie panuję nad tym ruchem. To nie jest do końca ruch prosto wyprowadzający kij. Także tutaj jestem rzeczywiście z tego ostatniego zagrania bardzo niezadowolony, czy byłbym w szczególności niezadowolony, gdyby to było zagranie wykonywane w trakcie meczu. No dobra, to tak, trafiłem 4 na 10. Wydawało mi się, że będzie bardzo dobry wynik, kiedy miałem 3 na 4. Okazuje się, że jest jednak mniej więcej tak, jak się spodziewałem, bo to jest rzeczywiście moja jakość gry z przyrządu. Zapisuję zaraz na tablicy sobie w pierwszej serii 4 trafione. Zaraz wykonam jeszcze kolejnych takich 9 serii, tak żeby mieć w sumie 10 pełnych serii, no i w związku z tym 100 prób wbić. Zobaczymy sumę, zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. Potem 2 tygodnie ćwiczenia w darta, ćwiczenia w lotki i znowu ten sam eksperyment, ta sama próba, 10 serii po 10 prób wbicia, dokładnie za 2 tygodnie. Ok, to za chwilę zaczynam 10. serię w tej dzisiejszej próbie. Najlepszy mój wynik na razie to 7. Jestem naprawdę bardzo z tego rezultatu zadowolony. Nie spodziewałem się, że w którejkolwiek próbie uda mi się aż tyle. Średnią na całe te 100 uderzeń spodziewałem uzyskać się około 40% i przypuszczam, że mniej więcej tak będzie. No ale najsłabsza próba też była tutaj dramatyczna. Potraktujmy to jako wypadek przy pracy. 0. Tak mi się w czwartym podejściu nie udało. No to co, zaczynam teraz serię ostatnią.
Tutaj pudło oczywiście od tego, znaczy oczywiście od tego się zaczęło, ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę czuję się dużo bardziej po tych 91 w tej chwili już uderzeniach z przyrządu, czuję się dużo pewniej. Tak właśnie w okolicach tej nieszczęsnej czwartej serii, kiedy nie trafiłem ani jednej bili, właściwie w trakcie tej serii, czułem po raz pierwszy, że uderzam białą bilę tam, gdzie chcę uderzać. Tam były, nie wiem, ze dwa uderzenia, kiedy poczułem na kiju, że nie trafiłem w to miejsce, w które chciałem. Teraz, nawet jak nie trafiam, nawet jak to są spore pudła, to jednak czuję, że jest dosyć, dosyć dobre uderzenie. Także tak jak się spodziewałem, rozpoczęło się no słabo, ale potem nabierałem trochę pewności uderzenia. Myślę, że no teraz powinienem przynajmniej te 5 na 10 trafić. Zacząłem ostatnią serię słabo, ale próbujemy dalej. Teraz idealny ruch. Wszystko idealnie. Uderzyłem białą bilę tam, gdzie chciałem, tak jak chciałem. Czyściutkie trafienie, biała jak kamień zatrzymała się w miejscu. Super. No, tym razem słabo. Niby wbicie zaliczone, ale bardzo wyraźnie kij poszedł w poprzek białej. To nie było dobrze skontrolowane uderzenie. Widzieliście, biała też uciekła. Punkt jest. Z tego uderzenia jestem bardzo zadowolony. To było chyba nawet lepsze niż to, które chwaliłem wcześniej tak bardzo. Zauważcie, w ogóle przy każdym uderzeniu próbuję, i to robiłem od samego początku, trzymać łokieć przedramię właściwie całe, równolegle do powierzchni stołu. To jest jedna z najbardziej wartościowych rad, którą mogę Wam dać, jeśli chodzi o grę z przyrządu. Nie każdy to stosuje, każdy trener właściwie to poleca, natomiast nie każdy to stosuje. Nawet z tych trenerów, którzy to polecają, nie każdy to stosuje. U mnie ja zauważyłem jakościową poprawę właśnie przy przejściu z tak trzymanego mniej więcej przedramienia do właśnie w ten sposób. Jeśli miałbym jedną radę dawać odnośnie właśnie przełożenia się na poprawę zmiany w technikach, przekładającej się na poprawę skuteczności na wbiciach z przyrządu, na grze z przyrządu w ogóle, to właśnie byłoby to. Tu minimalne pudło na żółtej, ale powiem Wam, że czułem dobrze wyprowadzony kij, że to było na przykład w mojej ocenie lepsze zagranie niż tamto, na której z czerwonych, kiedy czerwona wpadła, ale nie kontrolowałem białej, nie kontrolowałem tego przejścia kija przez białą bilę. To było naprawdę niezłe uderzenie. Tu z kolei odwrotnie, trochę skręciłem kij, trochę było w poprzek białej bili, ale wbicie znowu zaliczone.
No tu fatalna próba z kolei na brązowej. Czasami tak jest, że nie wydaje się, że wszystko jest idealnie, wszystko jest tak, jak powinno być. Mnie właśnie w tej chwili wydawało się, że jest wszystko idealnie, że kij jest dobrze przygotowany. Nie miałem żadnego zawahania w trakcie przygotowywania, w trakcie ostatniego backswingu nawet. Miałem wrażenie, że i na wyprowadzeniu wszystko jest w porządku, a pudło ostatecznie gigantyczne. Nie zawsze jest to wszystko możliwość wytłumaczyć. No zdarza się. Z tego jestem bardzo rozczarowany, kiedy angażujesz się tak w 100% w uderzenie, a potem wychodzi taka klapa, to jest największe rozczarowanie, to zderzenie rzeczywistości zastanej z oczekiwaniami. Próbujemy dalej. No tutaj podobnie. Też było wszystko w porządku, ale już na wyprowadzeniu kija czułem, że on nie przechodzi przez białą tak jak powinien. Bardzo zależy mi na tym, żeby przynajmniej jeszcze jedno wbicie uzyskać. Zostały mi tylko dwie bile, różowa i czarna. Do tej pory mam 4 trafione. Chciałbym, żeby było minimum 5 w tej ostatniej próbie. No blisko, różowa spudłowana minimalnie. I tak sam sobie teraz stworzyłem presję. Została mi już tylko jedna bila, czarna. Muszę ją trafić, żeby było te 5 na 10. I powiem Wam, że troszeczkę zaczynam odczuwać taką nerwówkę. Ja w podobny sposób przygotowuję większość ćwiczeń dla swoich uczniów. To znaczy, jeżeli to jest właśnie, chodzi o powtarzalność, o jakieś serie, to robię zwykle z 10 bil. To są 4 czerwone, a potem kolory od żółtej do czarnej. Chodzi o to, żeby oswajać się jakby z tą presją, której potem doświadczasz się w trakcie meczów, w końcówkach. Jeżeli w trakcie ćwiczeń, kiedy ta presja jest budowana w sposób sztuczny, potrafisz sobie, nauczysz się z tym radzić, potrafisz sobie z tym radzić, potem powinno być Ci łatwiej także w trakcie rozgrywki meczowej. Czarna na zrealizowanie mojego planu minimum na tę ostatnią 10. serię. No i jest, udało się. Wbiłem, chociaż tego zagrania na pewno do końca nie mogę być zadowolony. Biała, widzieliście, w ogóle jej nie skontrolowałem, właściwie przeszła przez ten punkt, gdzie powinna była się zatrzymać, doszła praktycznie do bandy, ale udało się. 5 na 10 to jest to, co sobie założyłem i udało się zrealizować. Serio, odczuwałem taką małą presję, małą nerwówkę. Fajnie. Ćwiczenie, myślę, mogę uznać za udane. Zaraz wpiszę wynik, podsumuję sobie to wszystko, będę wiedział, ile dokładnie trafiłem tych bil ze 100 uderzeń. No to liczymy. 10, 0, 17, 20, 25, 31, 41.
No to już wszystko jasne, 41 na 100. To, czego <laughs> oczekiwałem mniej więcej, także nie ma ani wstydu, ani rozczarowania, ani zachwytu. Teraz przede mną 2 tygodnie ćwiczenia w dart, a potem wracamy do sprawdzenia, czy te ćwiczenia przyniosą efekt. 14 dni, każdego dnia 10 serii po 10 rzutów, czyli w sumie wykonam 1400 razy ten ruch, który potem chcę przenieść na grę z przyrządu i który ma mi umożliwić potem lepszą, skuteczniejszą grę właśnie z przyrządu. Tak dla uatrakcyjnienia podzieliłem sobie tarczę na trzy sekcje. No oczywiście staram się trafić jak najbardziej w środek tarczy. To jest ten bullseye. Oprócz tego jeszcze jest sekcja ograniczona linią dubli, no i potem sekcja ograniczona linią trafień potrójnych. Środek 3 punkty, środkowa sekcja 2 punkty, zewnętrzna sekcja 1 punkcik i oczywiście jeżeli nie trafię w tarczę, to bez punktów. Wyniki zapisuję w Excelu. Tutaj pozdrowienia dla Igora Błachuta, który jest wielkim i znanym miłośnikiem tego arkusza kalkulacyjnego. Jak widzicie, jestem już w momencie nagrywania tego materiału po 4 dniach. Widać tam progres. Widać też, że najlepszy mój rezultat to prawie 200 punktów. Jestem przekonany, że 200 punktów przekroczę, co przed rozpoczęciem tego eksperymentu wydawało mi się mało prawdopodobnym rezultatem. No i zobaczymy, jaki będzie rekord. Zobaczymy przede wszystkim, czy to przeniesie się na podniesienie mojej pewności w grze z przyrządu i czy to przełoży się potem na wyższą skuteczność na wbiciach. Wszystko okaże się już za jakieś 2 tygodnie. A tymczasem jeszcze obiecana podpowiedź Jarka, no i wyzwanie, nasza bitwa.
Ważne jest to, że jak grasz z przyrządu i grasz lekko, to nie grasz ani z górną rotacją, ani nie grasz ze środkiem, tylko grasz sweet point i wtedy biała bila ci nie skręci, nawet jak zagrasz z bokiem. I to jest całe clue grania lekkiego z przyrządu. No i to jest bila, którą musisz zagrać z przyrządu, tak?
No i zagraj tylko ze stopballem próbujesz, tak?
Ze stopballem. No ja wolałbym na przesunięciu to grać, ale okej. Prawie.
Prawie.
<laughs>
Chcesz challenge mały? 10 po 10, kto więcej, tak?
Dawaj.
Dobra, uwaga, zaczynamy challenge. Jarek kontra Kruger. Po 10 uderzeń zaliczamy wbicia, staramy się ze stopballem. Jak nie będzie stopballa, ale wpadnie, to i tak zaliczone. Proszę bardzo, Jarek pierwszy.
Nie na czas?
Nie na czas, nie. Ale na zmianę. Teraz ty spudłowałeś. Owszem.
100% środkiem kieszeni.
A jeszcze blisko.
Nie no. No nie, straszny bałagan zrobiłeś.
Jest!
Czekaj, to było ile? 4 chyba, tak?
4-1, tak.
4-1. No i widzisz, znowu, no. No to jest czmycha.
Dobrze.
Dobrze.
Ale to perfekcyjnie. Tak, jak kamień. Czekaj, czekaj.
Szło dobrze.
Niezłe zamieszanie zrobiły.
Fiu, fiu.
Fiu. Robi się ciepło. Dobrze. O jest.
Ojej. Dodatkowo to jeszcze, nie wiem, możemy dyszkę zagrać. Czy trafię, czy nie?
Może poszło. Nie, nie, nie.
Poszło? No dlaczego nie, no?
Jak będziemy mieli dogrywkę, to dyszkę gramy.
Przecież wiadomo, że nie będziemy mieli dogrywki, ja już wygrałem. Dziękuję.
<laughs>
<laughs> I teraz gramy karne?
4-4. Karny, tak, czyli do pierwszego.
Teraz gramy karne?
Dobra, czyli mamy tak, 4 do 4, gramy dogrywkę, jak w rzutach karnych po jednej próbie, aż do momentu, kiedy jeden spudłuje, drugi trafi. Czyli Jarek spudłuje, a ja trafię. O, to będzie under pressure.
O!
Jedziemy dalej.
Panie, panie. Panie, a wiesz, że ja teraz jestem uprzywilejowany.
A wiesz, że o dyszkę gramy teraz już, tak?
Dobrze, a teraz już tak, a jeszcze w poprzednim uderzeniu nie.
Nie no, dogrywka to dogrywka. No.
A, no już.
O, wyskakuj z towaru.
W drugą stronę teraz. No najbardziej mnie dobija to, że skoro ty grasz solo z przedłużki, to jak ja muszę grać. <laughs>
Ten najsłabszy wygrał challenge.
Dobrze, dobrze. No i co teraz?
Co, dycha.
O nie, żartowaliśmy.
Ha, ha, ha. Lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, piszcie, co Wam się podoba, a co nie. Na niedaleką przyszłość planuję dla Was przygotowanie specjalnej, mam nadzieję ciekawej ankiety. Oprócz tego w planach mam też przygotowanie konkursu, a jak konkurs, to i nagrody. Za 2 tygodnie oczywiście wyniki przeprowadzonego aktualnie eksperymentu. Na razie.